Radio Rotunda. Serwis informacyjny.
Witam i zapraszam na serwis informacyjny. W piątek odbył się pogrzeb dziekan Chórskiej-Nowak, którą żegnaliśmy pełni smutku i żalu. Na naszej stronie internetowej macie możliwość odsłuchania wywiadu, który pozwoli wam sobie przypomnieć, jak pełnym pasji i siły człowiekiem była dziekan Karolina Chórska-Nowak.
Lubię na pewno uprawiać sport, także jak mam czas, to, to uprawiam sport. Nawet tutaj w szkole gram w squasha. Bardzo lubię spotykać się ze znajomymi i robić jakieś różne ciekawe rzeczy. Lubię czytać książki, ale to jest bardzo czasochłonne, więc ostatnio niewiele mam czasu na czytanie książek, ledwie, ledwie znajduję czas na czytanie gazet. Mam taki, takie zacięcie troszkę krajoznawcze, więc zazwyczaj y, lubię sobie jeździć gdzieś tutaj w okolicach bardzo pięknych, wielkopolskich. Myślę, że tutaj jest bardzo wiele ciekawych rzeczy do zobaczenia. Także tak zazwyczaj to wygląda, no ale jak mówię, czasu wolnego jest niestety niewiele. Myślę, że, że się powinno zmierzać do tego, żeby jednak troszkę tego czasu wygospodarować sobie, bo, bo praca to jest jednak nie wszystko.
Jesteśmy pewni, że na zawsze pozostanie w naszej pamięci. Rozwiązano tajemnicę chłopca z Cieszyna, rodzice z zarzutami. O śmierci małego chłopca cała Polska dowiedziała się w piątek dziewiętnastego marca dwa tysiące dziesiątego roku. To wówczas dwaj przechodzący obok stawów hodowlanych na peryferiach Cieszyna chłopcy zauważyli w wodzie zwłoki. O makabrycznym odkryciu powiadomiono od razu policję. Kilka godzin później ze stawu wyłowiono ciało około dwuletniego chłopczyka. Już wówczas nikt nie chciał mówić o nim ciało czy nieznane zwłoki, więc śledczy zaczęli nazywać go imieniem Jaś. Przełom w tej sprawie nastąpił dopiero po ponad dwóch latach, kiedy okazało się, że Jaś to Szymon z Będzina. Wczoraj śledczy przesłuchali jego rodziców. Matka usłyszała zarzut zabójstwa, a ojciec nieudzielenia pomocy w sytuacji zagrożenia życia. Kolejna ciemna strona Euro dwa tysiące dwanaście. Kibic, który odpalił racę dymną na poznańskim stadionie w czasie meczu Włochy-Chorwacja, trafił w ręce policji. Mężczyźnie grozi pięć lat więzienia.
To Chorwat. Ochrona namierzyła go na monitoringu i gdy wychodził ze stadionu, to został zatrzymany i natychmiast przekazany w ręce służb policyjnych, donosi Andrzej Borowiak, rzecznik Wielkopolskiej Policji. Na szczęście, jak zapewniają mundurowi, poza tym przykrym incydentem do żadnego innego zdarzenia nie doszło. Kibice w spokoju opuścili stadion i rozeszli się do domów, pubów czy restauracji. Miejmy nadzieję, że takich niesportowych akcentów związanych z Euro dwa tysiące dwanaście nie będzie już wcale. Dla Radia Rotunda Anna Dydymska.
Dziękuję bardzo za uwagę i zapraszam na kolejny serwis już w tym tygodniu. Joanna Wężykowska, Radio Rotunda.